Gdy osoba, którą kochamy, nagle używa w stosunku do nas przemocy, wmawiamy sobie, że to nie ona, że coś się zmieniło, opętało. Opętania nie istnieją. Powinnam go zostawić, ale wiedziałam, że beze mnie umrze. Nie mogłam mieć go na sumieniu. Powinnam się spakować, ale zamiast tego zagroziłam mu, że jeżeli jeszcze raz to zrobi, to go zabiję. No i teraz prawie go zabiłam. Musimy się rozstać. Myślałam wczoraj w nocy, gdy już założyłam mu opatrunek, a on nieprzytomny zasnął obok. Ja muszę go zostawić. To miejsce jest przeklęte. Karmi w niej wszystko, co najgorsze. Myślałam chłodno i logicznie. Przynajmniej tak mi się wydawało. Nie płakałam. Kurwa ich mać. Pieniądze. Zapomniałam o pieniądzach. Pieniądze to upiór siedzący ci na klatce piersiowej i wciskający ci kolano w gardło. To wszystko nie wydarzyłoby się, gdyby nie te jebane pieniądze. Ale była chyba 2:00 w nocy. Gdy wstałam i poszłam do łazienki. Zamknęłam się od środka. Wchodząc, starałam nie patrzeć się w lustro. Wiedziałam, że... Ale zamiast w lustro popatrzyłam się na wannę. I zrozumiałam, że już nigdy nie położę się w tej wannie. Nie zrobię sobie w niej kąpieli. Nie nałożę sobie w niej maseczki. I nie wyjdę tak do swojego łóżka poczytać jakiś gówniany magazyn! Że najwyżej to ja mogę brać w niej szybki prysznic, a jeszcze szybciej z niej uciekać. Jak w akademiku albo w więzieniu. Dopiero wtedy zaczęłam płakać.